Wrócił mój mąż.
Nie dam rady tak szybko.
Durniu, kryj się! Tam, biegnij na balkon.
Mam lęk wysokości.
No nie, mój kochanek jest tchórzem. Dobrze, właź pod łóżko. A może boisz się potworów?
Są tam?
Idioto! Schowaj się!
O!
O, Ethan. O.
Witaj, ślicznotko.
Nie, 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 to nie jest najlepszy moment.
Każdy jest dobry.
O, nie, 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 nie.
Wiem, że mnie pragniesz.
Ethan, nie, to kiepski moment. Nie, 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 nie.
Nie mamy dużo czasu. O, a jednak nie mogę.
Ja też nie.
O, rety, trzymasz pod łóżkiem jakiegoś potwora? Co tu się dzieje?
Nie, to inny idiota. Właź pod łóżko, natychmiast. Już, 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 dalej, dalej, no. O, szybko.
Mike, kochanek z pracy.
Ethan, kochanek z siłowni.
Za nową znajomość?
Dzięki. Zażyłem właśnie wiagrę.
Hej, Lucy, tylko nie przerywaj mi, dobrze?
Ale hej! Hej!
Lucy, koniecznie muszę ci coś wyznać.
A to dosyć kiepski moment.
Nie przerywaj mi. Lucy, dusiłem to w sobie 10 lat i teraz chcę to z siebie wyrzucić.
Słuchaj, ja...
Nie, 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 nie. Nie przerywaj mi. <clears throat> Lucy, powiem wprost. Kocham cię. To jest twój zeszyt z 7. klasy. A ty masz mi coś do powiedzenia?
O, tak. Coś ty za jeden! Ha?
No, Alex! Siedzieliśmy razem w podstawówce.
Ha?
Kto to był?
To tylko...
A to kto?
Wskakuj pod łóżko! Już!
Pod...
Witaj na imprezce, ziom.
Coście za jedni.
Mike, kochanek z pracy.
Ethan, kochanek z siłki.
Alex, chyba kochanek z budy.
Ciekawe, skąd będzie następny gość.
O tak.
O, ojczulek.
Witaj, dziecko. Dzisiaj opuściłaś spowiedź.
I dlatego ojciec tutaj przyszedł. <laughs> Świetnie.
Otóż to.
Ekstra. Ojcze!
Jest stuknięta.
Tak.
No ale z księdzem?
Jezu. Czy wszystko w porządku? Coś się stało?
Ja mam pewien mały problem pod tym łóżkiem.
Raczej w łóżku?
Wielkie niebo! Czy mógłby ojciec wejść pod łóżko, proszę?
Co?
Wskakuj pod łóżko! Już!
Dobrze.
Mike, kochanek z pracy.
Ethan, kochanek z siłki.
Alex, kochanek z budy.
Nie jesteś za stary na szkołę? Patryk, i zamierzam położyć kres tej seksualnej tragedii.
Charles, no tak!
Kicia, wyglądasz na podnieconą.
Nawet nie wiesz jak!
A czy mogę wejść?
Oczywiście, że tak!
Świetnie.
Jeden w te.
Jeden w te? Co ty wygadujesz?
Nieważne. Wchodź, stary.
Co? Jeden w te? Co miałaś na myśli? A to co? Czy ktoś tu kopnął w kalendarz?
Jeszcze nie. No ale kto wie?
No ale kto wie? Czy ja czuję szampana? I kadzidło?
Jeszcze trochę Pietra.
I jeszcze trochę czego? Co ty wygadujesz?
Bo chyba zaraz zacznę zabijać ludzi. Skakuj pod łóżko.
Co tu się dzieje? Przesuń się. Przesuń się. Przesuń się. Co to?
Mike, kochanek z pracy.
Ethan, kochanek z siłki.
Alex, kochanek z budy.
Patryk, przypadkowy uczestnik tej przedziwnej akcji.
A ja?
Zaraz, chwila. Nie mów. Spróbujemy zgadnąć.
Zgadnąć?
Stawiam na bibliotekę albo na pralnię. Typowy przegryw.
O, wiem, kółko szachowe.
A może pogrzeb?
Co? Nie uwierzycie, jakie tam odchodzą romanse.
Tak, ojcze.
Cóż Właściwie jestem jej mężem. Charles.
Ale zaraz, chwilunia. My ukrywamy się przed tobą.
Właśnie.
Tak.
<laughs> Ale was znalazłem.
Nie, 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 nie.
Hej, skarbie, pogadamy o moim mężu? Gdzie ten frajer?
Kim jesteś?
Żoną twojego kochanka, miło poznać. Zapytam jeszcze raz. Gdzie jest ten frajer? Pytam ostatni raz. Gdzie jest ten frajer?
To moja żona.
Co? To już nie żyjesz.
No nie.
Lista jest długa, skarbie. Jak mu na imię? Sprawdzę to na rozpisce.
Nie. Mike!
Rety, co tu się u licha wyprawia?
Hej!
Przepraszam, ojcze. Znajdziesz go gdzieś pod łóżkiem.
Że pod czym go znajdę? Hej, co tu się wyprawia?
Zapraszam.
Ruszcie się. Mówię przecież, ruszcie się. No przesuńcie się.
Nie rozpychaj się tak.
Majki! Czuję cię, kochany. Chodź tu.
Hej, skarbie.
Hej, kotku. Co tu się u licha dzieje?
Hej!
Sorki. Kim wy jesteście?
Kochankami.
A ty?
A ja jestem mężem Lucy.
O, kocie, chcesz łyka?
A wiesz co? Tak.
Tak, śmiało.
Jestem Patryk i to wszystko mi się nie podoba! Ani trochę!
O, imprezka! Ale nie zamawiałam stripteasera.
Jestem prawdziwym policjantem. Sąsiedzi skarżyli się na hałasy.
O, ale ja zachowywałam się grzecznie i dosyć cicho.
Daję słowo, że odetnę ci tę papryczkę i wepchnę do gardła. Wracaj!
Cicho mówisz?
Chodź tu natychmiast!
Dorwę! Jestem kochankiem! Wracaj tu!
A, chyba złamałem rękę.
Proszę, ojcze, ocal nas!
Co tu się dzieje?
Jestem nimfą manką.